Słuchajcie, kupiłem <laughs> nowy samochód, tej BMki to części klepania, klikania. No to już nie chciało mi się klepać. Kupiłem nowy za 25 tysięcy. A breka tego sprzedamy i też będzie hajs. Czemu każdy samochód w tej grze, którego kupię, nie ma skrzyni biegów? Nie wiem. Ale ta pewnie jest ten. Do tego, bo jaka... Ja nie wiem, dlaczego żaden samochód, który kupię, nie ma skrzyni biegów. No, pasuje. No jest git, ale z tego lusterka musimy... Dobra, nieważne. Lusterko środkowe nic nie da. No to teraz spróbujemy, myślę, zrobić ten pościg policyjny. Wiecie, dwie policje zgarniemy. Albo zrobimy po prostu jakiś wyścig. Ale się boję, że rozwalę samochód, bo już nieraz rozwaliłem. A w mieście zresztą też można zrobić wyścig, więc pójdźmy do miasta, bo no co? Tam jest dobrze. Zaraz się załaduje. Ale będzie ostro, dwie policje. To już mi się nie podoba. Dobra, to jest nasz samochód. Czy no, nie jest najgorszy chyba, nie? To najpierw możemy spróbować wyścig. Co nielegalna część. Skrzynia biegów, nielegalna część, tak? Z salonu kupiłem. A wiesz co, wal się. Uciekam! Miota nim trochę. Nie jest to jakiś samochód, który ma trakcję chyba. Albo nie, ABS ma. Nie wiem, czy ma trakcję kontroli. Ale jest na pewno tył napęd. Już na tym zakręcie trochę zobaczyłem, że mnie rzuciło. A policja, no, ona to chyba ma trochę większy level w jeździe. Ciągnij, ciągnij! Skręcamy w prawo, bo tam jesteśmy za blokami. Znowu w prawo! W prawo! Policja, przestań!
Gazu! Policja! Zostaw! Jakie nielegalne części? Skrzynia biegów nielegalna? Może najlepiej bez jeździć skrzyni, nie? Kurde, jestem otoczony. Jestem otoczony. <laughs> To ja uciekam! Walić cię, policja! Ona się zablokowała, głupia. Polonezem tymi tu. Opa. Zaliczyłem to wyprzedzanie. Zaraz ją zgubimy. Ona to tam chyba w miejscu stoi. No pewnie. Ale będzie zgubiona. Uff, znowu plus 200 expa, jestem w tym świetny. Czy ja uszkodziłem tył samochodu? Bo tak trochę chyba przywaliłem wcześniej. Ojej, czemu takie czerwone tarcze są? Widzieliście, takie nagrzałem. A czego to się nagrzewają? Jakiego hamulec wcisnę? <laughs> One się nagrzewają, jak hamulec wcisnę. Ale beka. Dobra, jedziemy. O, jakaś tam... Ktoś tam potrzebuje pomocy. Widzicie tego ludzika? Ej, no co się zatrzymujesz? Znów go ominąłem, tego ludzika. Pełna go. Jezu, ktoś za mną stał. Anna musi szybko dostać się do budki przed jego zamknięciem. Jeśli zdążysz, to dobrze zapłaci. Dobra. Siadaj. Gdzie, gdzie, gdzie? A butu ja mam na czas? A co ty? A, no tak, szybko przecież muszę. No dobra. O matko! O, tu jest ta budka.
Chodnikiem już pojedziemy. O Jezu, my jeszcze 2 minuty mamy, a ja już jestem na miejscu. Dobra, zobaczymy, coś tu zapłaci. Dobra. I co? Nie mam jak zapłacić, dzięki za pomoc. No dobrze zapłaci, ale mi dobrze zapłaciła. I teraz zdzieraj piętę, asfalt powinny... O jest. Ja to wyklepię, słuchajcie, musicie na mnie poczekać, ja to muszę wyklepać. Klepanie. Tego Mercedesa to już mi się chyba nie opłacało klepać, on tak był rozwalony. Dobra, słuchajcie, ja to wyklepię i się widzimy. No jeszcze klepię. Teraz szpachla chyba pójdzie. O matko. Ileż można klepać? Weź, ja bym wziął taki duży, porządny młot i chyba wszystko wyrąbał. Tak bym rąbnął, że chyba dziura by była w tyle. Dobra, wszystko? Nie, no tu ściana jeszcze jest. Ile można klepać tego samochodu? Ale schowek ma? Dobra, słuchajcie, widzimy się, jak już go w ogóle światło zamontuje. Szpachla poszła, ale jeszcze młotek. Dobrze, tutaj trzeba użyć. Dobra, widzimy się, jak ja będziemy go jeszcze malować, może na czerwono. Dobra, montowane. I jak go pomalujemy, bo na razie będzie tutaj taki biały z tyłu, to już zależy od was. Napiszcie w komentarzu, jak mamy go pomalować, czy ma być taki jak teraz pomalujemy, czy jakiś inny. Bo ja nie mam pomysłu, a wy na pewno jakiś będziecie mieć, więc zdanie należy, znaczy no, jak go pomalujemy, zależy od was. Może taki mu tłumik damy. Nie wiem, dajcie znać, czy wam się podoba, czy on nie pasuje. I teraz w sumie możemy jakiś zrobić wyścig, więc widzimy się, jak już będzie, wiecie, się zaczynało. Dobra, słuchajcie. Jest wyścig, słuchajcie. 3, 2, 1, go! Ach, nie pchaj mnie tym Mercedesem! Ach, to Luxor jedzie, zobaczcie!
A, wszystko taranują! Pachoły. Oni się tam, nie wiem, co się tam z nimi stało. Wolę nie wiedzieć, ja jadę. Szybki wyścig. Aaaa! Pierwsze miejsce mamy! Wygraliśmy 5000! To był naprawdę spoko wyścig i mega szybki. Chyba trochę nam się samochód potłukł, bo nas trochę pospychali. Ale nie, jednak się nie potłukł. Samochód jest w dobrym. Oho, widzę już potłuczone. O, tutaj widzicie? Tu jest taka trochę. A nie, to dobrze. No nic się takiego tam nie potłukło, a ja was żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, dajcie znać, na jaki kolor mam go przemalować. Cześć.